Cześć, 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 witajcie. Witam Was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved na kanale RiviK sezon drugiego. Dziś zajmiemy się stołem chemicznym, kuchenką przemysłową oraz grillem przemysłowym. Zapraszam do oglądania. No więc tak, przygotowałem sobie już miejsce pod te oto struktury. To dość sporo na nie materiału poszło, bo chyba coś koło 2,5 tysiąca sztabek metalu, a o polimerze i elektronice, którą tam zużyłem, już nawet nie wspomnę. Dobra. Zaczniemy sobie od kuchenki, która z tego wszystkiego była prawie najdroższa, nie licząc stołu. Możemy ją ustawić w miejscu, gdzie ma dopływ wody. Tu już sobie przygotowałem taką rurę, ją troszeczkę naszą przyciągnąłem i ustawiłem tak, żeby była w ten sposób ładnie ustawiona w naszym kierunku. I teraz jest normalnie nawadniana. To jest bardzo wygodne, bo nie musimy tu wkładać co chwilę bukłaków. Ustawimy sobie też tutaj obok grill, o ile się to zmieści. Zmieści się, zmieści. A jak się nie zmieści, to się popieści i się zmieści. Dobra. W ten sposób. Elegancko. Są ustawione. Tak, jest równiutko. I tak, żeby je zasilić, potrzebujemy benzyny. Benzyny, tej słynnej benzyny, z której korzystamy ze wszystkiego praktycznie, do wszystkiego jest nam przydatna. Wkładamy sobie tutaj troszeczkę sztuk, nie za dużo, aż tyle nie będziemy ich potrzebować. Tu też troszeczkę. No, gdzieś tyle. Kiedyś sobie polecę po ropę, żeby zdobyć tego troszeczkę więcej. I ustawimy sobie też tutaj stół chemiczny. O, w tym miejscu. Tu usunąłem wszystkie stacje inne, ponieważ tak, stół chemiczny służy do wytwarzania, to jest jak stół chemiczny jest taki ulepszony moździerz. Wytwarzamy w nim wszystkie materiały, tyle tylko, że kilka razy szybciej i półtora razy opłacalniej, ponieważ zamiast wytworzyć powiedzmy dwie sztuki narkotyku, wytworzymy w nim trzy z tych samych materiałów, co jest bardzo opłacalne i przydatne. W kuchence przemysłowej to jest to samo co zwykły garnek. Tyle tylko, że wytwarzamy w nim dużo szybciej materiału i mamy dużo więcej miejsca na to, ponadto od razu ma dopływ wody, przez co nie musimy się martwić o to, że musimy co chwilę bukłaki do niego wkładać. A ten piekarnik przemysłowy, ten ruszt przemysłowy to jest to samo co ognisko, tyle tylko, że rzecz jasna ma dużo, dużo więcej miejsca i dużo, dużo szybciej przepala. Po 20 sztuk mięsa naraz może smażyć. Mam trochę mięsa? Mam, to wam zaraz to zaprezentuję. Akurat jestem trochę głodny, to sobie troszeczkę mięska usmażymy. Dobra. Włączyłem go i zaraz się powinno mięso smażyć. My w tym czasie pójdziemy sobie jeszcze po kable, ponieważ żeby zasilić stół chemiczny, potrzebujemy kabli, potrzebujemy przy nim prądu elektrycznego, ponieważ ma benzynę, ale bez prądu się nie ruszy. Dobra. I widzicie, on smaży, aha, po 12 sztuk, to i tak bardzo dużo w sumie. On smaży aż po 12 sztuk, ten piec przemysłowy. Zużywa naprawdę malutko tej benzynki, chyba jeszcze mniej niż fabrykator, chyba na 2 godziny jedną sztukę, a nawet jeśli na godzinę jedną sztukę, to i tak jest bardzo mała ilość. Elegancko nam tutaj smaży mięsko. Dobra. Niech usmaży nam jeszcze tylko jedną porcję i od razu go wyłączamy, żeby też nie zużywać tego benzyny niepotrzebnie, żeby się nie paliło, bo kiedyś zapomnę wyłączyć i tyle z tego będzie. Dobra. Gdzieś tu mieliśmy kabel umieszczony, tylko gdzie on był? O, tu jest skrzynka, dobra, od niej chyba możemy sobie pociągnąć. A nie, nawet troszeczkę dalej widzę. To pociągniemy sobie w tę stronę. I tak może przez środek pokoju niech to pójdzie. W ten sposób. Dobra. Git. Musimy to jeszcze połączyć. Te dwa kable. Dobra, są chyba już połączone. Pod tą ziemią często nie za dużo widać, ale dobra. Tak, połączyło się elegancko. Teraz mam to podłączone. Możemy sobie teraz to włączyć, ale zaraz wam zaprezentuję, jaką ilość materiałów jest to w stanie wytworzyć. Tylko najpierw sobie zdobędziemy troszeczkę narko przy pomocy naszego Terezino. Masz trochę zgniłego mięsa? Masz, masz. Pozbieramy sobie trochę berek i wytworzymy sobie zaraz troszeczkę narkotyku, bo to jest taki najbardziej podstawowy materiał. Starałem się właśnie niektóre materiały oszczędzać i ich nie wytwarzać nie wiadomo ile, żeby sobie oszczędzić na potem, kiedy zdobędę już ten stół chemiczny, ponieważ on po prostu wytwarza o półtora raza więcej materiałów z tych samych składników, przez co jest po prostu dużo oszczędniejszy. I na przykład teraz z zaoszczędzonej chityny mogę sobie na przykład stworzyć dużo więcej tego cementu. Dobra, weźmy sobie od niego ten narko. Zaraz wrócimy do naszego stołu chemicznego. Dobra. Wrzucamy nie to, to sobie zjemy potem, to sobie wrzucamy i odpalamy. Odpalony i teraz puszczamy, uwaga. On zużywa jakby, on wytwarza aż po 6 sztuk z materiałów, które byłyby potrzebne na zrobienie 4 sztuk, bo on jakby robi to w większych porcjach nieco i mamy już 48 narkotyków w kilka sekund z ilości materiałów, które by nie były do tego wcale potrzebne. No i to jest bardzo moim zdaniem opłacalne. W ogóle stół chemiczny to jest chyba jedno z najbardziej przydatnych narzędzi ze wszystkich tych nowoczesnych. Chyba nawet jest bardziej przydatny od tego pieca przemysłowego, chociaż jego też bardzo lubię. Dobra, i zrobimy sobie jeszcze może coś w tej kuchence przemysłowej. Co by można upiec w kuchence przemysłowej? Upieczemy sobie może Chili sobie ugotujemy, to sobie mi się potem do kibelków przyda, jak będziemy kiedyś coś oswajać. Potrzebuję tak, cytryn, smażonego mięsa i jeszcze czego? Jeszcze jagód, których nie mam przy sobie. Niektórych mi brakuje. To jest bardzo wygodne, że nie muszę tutaj tej faktycznie wody wkładać. Czekajcie, brakuje mi niebieskich, a luberek. Dobra. Chyba wszystko mamy, odpalamy. I już zaraz się powinien usmażyć pierwszy. O ile wszystko dałem, chyba wszystko. Tak, jak widzicie, w ekspresową ilość, ekspresową szybkością nam gotuje to mięcho. W sensie to chili. Usmażymy sobie kilka sztuk w sumie, jak mamy trochę tego. Chyba nam tylko na jeszcze jedną starczy, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Tu jeszcze ewentualnie mamy trochę mejoberek. Aha, żółtych chyba by nam brakło. No to trudno, weźmy to mięso z powrotem. Ale jak widzicie, on naprawdę bardzo szybko to gotuje. Dziwi mnie tylko, że stół do chemiczny wymaga tylko prądu, bo moim zdaniem poza na przykład kuchenka i ogólnie inne mogły, na przykład niektóre z nich mogłyby korzystać z samego prądu, a niektóre z samej benzyny tylko. Tak, w moim guście, w moim odczuciu. No bo ten prąd jednak mógłby się przydać w większej ilości. Tylko pamiętajcie, że jak to wytwarzacie, to pamiętajcie, że <clears throat> gotowanie. Najdroższy z tego wszystkiego chyba była kuchenka przemysłowa, bo wymaga aż 300 polimeru, 450 cementów, 300 ropy i 1800 sztabek metalu. To są dość spore ilości. Najtańsza z tego wszystkiego natomiast był grill przemysłowy. On jest bardzo fajny, bo jest taniusi, tylko 40 cementu, 30 kryształów, 40 ropy i 200 sztabek metalu. To możecie praktycznie od ręki zrobić. Gorzej już jest ze stołem przemysłowym, bo on nie wymaga aż tak dużo materiałów, tylko 250 sztabek metalu, 250 polimeru, tu już trochę gorzej. 250 kryształów, to też na luzie. 100 nitrokalitu to od ręki, 250 cementu to też łatwiutko, tylko potrzebujecie aż 250 elektroniki. A to wiecie, ile to jest? To jest bardzo dużo, ponieważ na wytworzenie jednej elektroniki potrzebujecie 3 pereł i jednej sztabki metalu, a z tymi perłami czasami jest problem. Ja akurat dużo teków zabijałem i miałem przy sobie dość sporo pereł, więc sobie ich jeszcze troszeczkę narobiłem. A, i wiem, czego jeszcze nie mamy, bo w sumie przydałoby nam się tutaj nowe źródełko, bo w sumie to stare usunąłem, żeby zrobić miejsce pod grill. To sobie jeszcze może zrobimy nowe źródełko wody, żebyśmy mieli z czego pić w domu. Myślałem, żeby sobie zrobić już metalowe rury, ale one się w sumie różnią tym, że są po prostu wytrzymalsze i żaden zwierzę nie jest w stanie ich chyba uszkodzić nawet. Doe, doe, doe.
Wezmę sobie ciebie, kolego, trochę kamieni i od bobra jeszcze trochę drewna. Zrobimy sobie jeszcze tylko to źródło nowe, żebyśmy mieli z czegoś wodę sobie na bieżąco pić. To, to, to i jeszcze to. Dobra, wracamy szybko do domu. No, odcinek taki troszeczkę dzisiaj krótkawy, ale na pewno treściwy. Pokazałem wam właśnie te trzy stacje robocze. One są bardzo przydatne. Warto je mieć. No bo po jakimś czasie... O, tu mogę sobie po prostu podczepić źródełko. No fajnie. To sobie podczepmy. Będziemy mieli dużo, widzę, wygodniej zasięg do picia, bo już nie muszę tak podskakiwać, tylko mam tutaj na ziemi elegancko. W sumie fajnie, podoba mi się. No i co? Będziemy powoli kończyć. Teraz przynajmniej smażenie mięsa będzie dużo prostsze, bo teraz mogę go w dużych ilościach smażyć i wkładać teraz do wędzarki, gdzie będzie mi się wędzić nasuszone mięsko. No, którego już tam nawet całkiem sporo mamy. Jeszcze zawsze mnie ciekawiło, czy jest jakaś ulepszona wędzarka, która by to mięso wędziła szybciej i w większych ilościach. Pewnie jakaś jest, ale akurat i takiej chyba w Arku nie ma domyślnym, bo wiem, że chyba jest coś na Primalu, ale domyślnym Arku nie ma ulepszonej wędzarki niestety. No i co? Będziemy sobie już powolutku kończyć. Tak jak mówiłem, chociaż wiecie co, w sumie zrobimy sobie jeszcze, wykorzystamy sobie pewną rzecz, weźmiemy sobie chitynę i keratynę, przerobimy sobie ją dzisiaj całą na cement. Chcę zobaczyć, ile nam tego cementu w sumie będziemy mieli łącznie. Możemy zacząć sobie nawet może robić normalny polimer, bo mamy takiej ilości tych materiałów, tylko trzeba by obsydian zbierać. Nawet tego cementu mamy całkiem sporo, jak widzicie, tylko musiałbym obsydian właśnie nazbierać. <clears throat> Bo ja już sobie w sumie jak robiłem te stacje robocze, to sobie zrobiłem chyba z 300 sztuk tego polimeru, czy tam 200, nie pamiętam, bo już mi się nie chciało latać na Antarktydę po większą ilość tego polimeru, a ja bym chyba w ogóle nawet nie pokazywałem, z czego się można jeszcze zbierać ten polimer, bo można go jeszcze zbierać z pingwinów, czego chyba nie pokazywałem. To może dzisiaj pokażę. Nie wiem jeszcze. Wrzućmy go sobie całego tutaj. Fajnie, że on ma też sporo miejsca, to się tutaj dużo rzeczy mieści. Potrzebujemy dużo kamieni. To sobie zaraz dołę pójdę ich pozbierać trochę. Tak z ciekawości sobie zobaczymy, ile tego będzie. Poczekajcie, ile jest w ogóle potrzebne na jedną porcję? On będzie wytwarzać 6 sztuk na raz. <clears throat> Dobra, dowiemy się zaraz. Pójdziemy tylko kamieni trochę nazbierać. Dobra. Przeleciałem sobie już tutaj z dołę Dykurusem. Ile mam tych kamieni? Sporo, chyba będzie tyle, ile potrzebuję. Lecimy sobie. Fajnie, że sobie te wrota zawsze musiałem przez jakieś okienka kombinować, jak to wziąć. A teraz mam dużo prościej dzięki temu. Dobra. Weźmy sobie kamień cały. No, przerzucanie go troszeczkę potrwa. Jeszcze lotki tu wrzuciłem, niechcący. Czekajcie, może zróbmy to tak, jak zwykle to robię, czyli po prostu wyrzucam wszystko na ziemię.
Trzeci w ogóle policzmy. On ma sobie teraz około 900 dźwigu. Jeden kamień waży 12, czyli ma jakieś 900 staków niecałe. 10 tysięcy widzę, to nie będzie tego kamienia. Liczyłem na 10 tysięcy sztuk, bo właśnie tyle będzie potrzebne, żeby zużyć całą chitynę. Ojoj, widzę, że nie mamy nawet miejsca. Włączmy to sobie od razu, róbmy. No i to troszeczkę potrwa. Widzę jeszcze te kamienie, mi tutaj widzę poupadały niektóre. Będę musiał jeszcze ich trochę nazbierać, bo ewidentnie mi ich braknie, żeby zmierzyć, ile będziemy mieli tego cementu. Jeszcze troszeczkę tworzenie widzę będzie trwać, ale to też niedługo, bo mniej więcej co sekundę się wytwarza jeden. W międzyczasie, jak tam się tam tworzy ten cement, to my sobie pozabijamy troszeczkę zwierząt i pozdobywamy kilka ton mięsa, bo chcę zobaczyć, jak dużo... Chciałem sobie właśnie dużo mięsa usmażyć wszelakiego typu, żeby zobaczyć, jak szybko uda nam się naszej smażalni, to jak uda nam się to szybko usmażyć. Dobra. Też prastarego mięsa sobie troszeczkę uzbieramy, to je też sobie usmażymy i sobie przerobimy na wędzone mięso, bo też się czasami przydaje. I też w ogóle ta ilość jest... Kapitanie, chyba straciliśmy dopływ wody. Zapomniałem, że te rury się bardzo łatwo niszczy, mimo że są z kamienia. Sobie je naprawmy tutaj od razu. No, trzeba tak kamienia więcej trochę uzbierać niż 7 sztuk. Dobra, tyle powinno wystarczyć. No, może jeszcze jedną tą rurę połączeniową sobie weźmiemy. O, właśnie. Dobra. Widziałem już, że jakiś kompi do nas podchodził. Ile mam już tego mięcha? No, całkiem sporo. Weźmy sobie zaraz całe, tylko najpierw pójdziemy do najpierw naszej pracowni, gdzie mamy... Jakiś się raptor chyba hurduruje przed naszym tym murem. Dobra. Pójdźmy sobie do naszej smażalni. Prastare. To jest też fajne, że on przepala 12 sztuk. To nie musi być koniecznie w staku umieszczone, tylko on przepala 12 sztuk od razu, czyli 12 tych premitów nam naraz przepali. To też jest bardzo wygodne. Usmaży powinno się w sumie mówić, nie przepali. W sumie co można przepalać, bo sztabki się przetapia. O, właśnie usmażyło, widzę. Mięso się smaży, przepala. Drewno można przepalać na węgiel drzewny w sumie. Zauważyłem, że często właśnie mówię, coś się przepala, ale w rzeczywistości w sumie nie zawsze wiem, czy mówię właśnie w Jak to się w poprawny sposób. Dobra. Wytworzyło nam się już wszystko? Tak. Patrzcie, ile mam tego cementu. Jeszcze nam tej chityny nawet trochę zostało, widzę. Ale tyle już nam w sumie starczy. Resztę chityny sobie zostawimy na kiedy indziej, jakby nam była do czegoś potrzebna. Wytworzyliśmy 1700 sztuk cementu. To jest masakrycznie duża ilość. To w sumie jeszcze z jednej szafy, bo tam jeszcze trochę, bo jeszcze w jednej szafie my też mieliśmy tego trochę. Więc w sumie naprawdę stonks pod tym względem. Ilość cementu, którą żeśmy wytworzyli w tak krótkim czasie, jest masakrycznie duża. Ale tutaj ogólnie to bardzo lubię te stacje, bo po prostu nie musimy się martwić o niektóre rzeczy, tylko po prostu wrzucamy te materiały, odpalamy i po kilku minutach mamy już masę tego. Wrzućmy sobie to całe mięso do wędzarki. Resztę sobie zostawię do lodówki, żebym miał co jeść na zawsze, żebym nie musiał się martwić o to i sobie smażyć na poczekaniu. Piec też fajnie, że u niego mamy pełno tej benzyny i możemy sobie szybko tu materiały przepalać. Elegancko. Będę musiał sobie jeszcze kiedyś polecieć po trochę benzyny. Nie tutaj. Po trochę benzyny, żeby mieć już na zapas tej benzyny. W sumie możemy nawet teraz sobie polecieć po trochę tego. Po trochę ropy, przy okazji pozbieramy sobie jeszcze trochę tego organicznego polimeru z pingwinów. To jest chyba dobry pomysł. Przy okazji wam pokażę, że z nich też całkiem tam jakieś tam ilości dropią tego. Tu sobie wrzućmy całą skórę, bo zaraz będziemy przemieniać to na paliwko. Właśnie dolatujemy do naszego miejsca, gdzie mamy pozyskiwać naszą ropę. Zanim to zaczniemy, pokażę wam jeszcze właśnie, że z pingwinów, takiego to pingwinu, który w sumie chyba dawno nie pokazywałem, też leci właśnie sobie polimer. Ja zawsze sobie zabijam z kuszy w głowę, ponieważ mogę odzyskać w ten sposób strzały, ponadto mi nie uciekają. 9 sztuk przy pomocy tej maczety. Niby to niedużo, ale zawsze coś. Na razie go nie zbieram, ponieważ nazbieram go <clears throat> i muszę go od razu użyć na coś, bo zazwyczaj się go zbiera na bieżąco, ten organiczny polimer, ponieważ się bardzo szybko psuje, po pół godziny jedna sztuka. Więc jak się już go zbiera, to się powinno zbierać na bieżąco, na jakieś tam, nie wiem, wydatki, na przykład, nie wiem, na strzelbę. W sumie strzelbę mógłbym sobie nawet zrobić. To możemy sobie w sumie zaraz nazbierać go troszeczkę. Ja na razie będę sobie chyba zbierał ropę, bo jej będziemy troszeczkę potrzebować na benzynę do końca życia. Aktualna ilość, którą posiadam, by mi wystarczyła jeszcze na kilka dobrych dni grania. Dobra, w sumie zabijmy sobie trochę tych pingwinów, to pozbieramy polimer na strzelbę. No bo w sumie strzelba mogłaby się mi przydać do samoobrony, na przykład jakbym kiedyś się wybrał do jakiegoś wyjątkowo niebezpiecznego miejsca. A i teraz w końcu będę mógł sobie masowo wytworzyć trochę prochu strzelniczego, bo wcześniej go nie wykonywałem, bo nie miałem takiej w sumie potrzeby, bo żeśmy nawet ze sztukera nie korzystali. Teraz sobie go zacznę robić, bo mamy faktycznie ten stół chemiczny, dlatego będę mógł go wytwarzać dużo szybciej i dużo opłacalniej. Dobra, ile ty już masz, kolego, tej ropy?
Całkiem, całkiem sporo. Dopiero, no co prawda 230 sztuk to nie jest jakaś tam olbrzymia ilość, ale w tak krótkim czasie to i tak całkiem sporo. Dobra. To ja będę sobie tutaj zabijać te pingwiny właśnie dla organicznego polimeru i zbierać ropę i za chwilę widzimy się z powrotem w bazie. Po drodze sobie jeszcze odwiedzimy naszą górę z metalem, wezmę sobie z niej tak, nie wiem, z 4 staki metalu, bo jeszcze mi tyle udźwigu zostało chyba i zaraz ruszamy dalej. W ogóle przypomniało mi się, że w ślimakach możemy dłużej przechowywać organiczny polimer, co jest w sumie ich kolejną zaletą, dla której warto je przy sobie mieć. Dobra, nasza Argentiva jest aż przepełniona. Dobra, my sobie pójdziemy tylko z najważniejszymi rzeczami na początek. Wezmę sobie to, to, to i to. Od razu wrzucimy to do smażalni. Pewnie już się skończyło mięso smażyć, ale my sobie jeszcze tutaj wrzucimy trochę. Dobra, niech się nam smaży. Patrzcie, ile my tego mamy. Świetnie, świetnie. Tutaj ląduje polimer. O, fajnie, żeś tutaj zdążył dotrzeć. Biorę od ciebie na pewno to, bo od ciebie to bardzo dużo pewnie waży. Bierzemy olej. Odkładamy chwilowo, bo coś chyba od niego wziąłem, ale nie wiem co. Wyrzućmy sobie ten olej tutaj, żeby mógł się ruszyć w ogóle. No i elegancko, niech nam się tutaj pali. Będziemy mieli <laughs> benzynę do końca życia. Fajnie. I jeszcze sobie podejdziemy nim tutaj kawałek, bo muszę zrobić kilka rzeczy. Muszę sobie przede wszystkim wyrzucić z niego metal, który zaraz wrzucimy sobie do pieca, żeby się już przetapiał na sztaby. Mamy go może niedużo, tylko będziemy mieli z niego 500 sztabek, ale zawsze to jest coś. Warto jest mieć nawet tak małą ilość <clears throat> na jakąś strzelbę czy na cokolwiek, żeby nam wystarczało. No, żeby mieć chociaż minimalną ilość, bo czasami po prostu brakuje na bardzo podstawowe rzeczy. Dobra. Zróbmy tu sobie jeszcze nitrokalitu trochę i jeszcze tego cementu, na ile nam go starczy. Ale się szybko to wytwarza, patrzcie jak leci. Ile sztuk tego będziemy mieli. Pójdziemy sobie jeszcze po trochę węgla drzewnego. O, tu jeszcze się odstają materiały. Dobra, wrzućmy je tam. Ale teraz naprawdę zasuwa.
Chyba jakaś Argentiva nam tutaj wylądowała na podwórku, bo właśnie została zabita przez moje zwierzęta. Dobra, pójdziemy sobie jeszcze po trochę węgla drzewnego. Zrobimy sobie trochę ammo. Znaczy się nie ammo, tylko no, tyle go nie weźmiemy. Zrobimy sobie trochę prochu strzelniczego. Kurde, ile on waży. Mam tylko przy sobie, nie wiem, z 500 sztuk, to w sumie jest dosyć mało. Ale z 500 sztuk możemy zrobić 750 sztuk prochu strzelniczego, więc to jest w sumie całkiem spora ilość. Coś, żebym tu wrzucił niepotrzebnie odchody. Dobra. I mięso. No i teraz będziemy produkować na skalę masową wszelkiego typu materiały. <clears throat> Elegancko nam się wszystko przepaliło. Całe mięcho. Przesmażyło, usmażyło. Dobra, weźmy sobie jeszcze tylko resztę tego węgla. Bo widzę, że będę musiał sobie tego węgla drzewnego trochę dorobić. Dobra, to sobie wrzućmy tutaj, ale będziemy mieli mięcha. Zawsze musiałem sobie w ogniskach smażyć na bieżąco, bo mi zawsze go brakowało, ale teraz już nie muszę się tym przejmować. Bogactwo istne. Dobra, no. Zaraz się tam dowleczemy. Dobra, wrzucimy sobie jeszcze tylko tą porcję, będziemy już chyba powoli kończyć. Tak jak mówię, stworzyliśmy sobie dzisiaj trzy nowe właśnie stacje robocze, w którym jest stół chemiczny, który sprawdza się naprawdę super. Pamiętajcie, że musicie mieć do niego prąd i benzynę, ale on nie zjada jej jakoś nie wiadomo jak dużo i to też nie jest jakiś tam specjalnie duży problem. Zrobiliśmy sobie właśnie jeszcze grill przemysłowy i kuchenkę przemysłową, które też na pewno będą nam się przydawać do wielu różnych rzeczy. Strzelba, mamy na nią materiały, elegancko. Możemy sobie nawet basukę zrobić, patrzcie. To sobie ją kiedyś, w sumie zróbmy sobie ją kiedyś, wam ją zaprezentuję, jak będę miał taką możliwość. Zrobię sobie strzelbę, też mi się kiedyś przyda. Ech, tutaj się nam benzyna, jak widzicie. Już zrobiłam. Wrzućmy sobie ją tylko tutaj. Tutaj. No i jeszcze może do tego tutaj stołu. <laughs> Ale mam teraz prochu i ja cię kręcę. No i co, będziemy sobie już powoli kończyć. Wszystko sobie elegancko pracuje. My już ten odcinek mamy chyba nagrany, mamy już parę minut. Też nie będę przeciągać, żeby was nie zanudzać zbieraniem materiałów i ich przetwarzaniem. No i co, widzimy się już w następnym materiale. Zapraszam was również na Discord, do którego macie link w opisie filmu. No i co, żegnam się z wami, mówiąc jak mam to zwykle w zwyczaju mawiać. Elo, elo.